Witam, prawda?
Witam, prawda?
O tak, ognie piekielne i skurwensyn wielki, tak jest.
Odpalam ulta.
Oczywiście, że mnie trafił. Odbił się od ciebie i...
Ulty nie pomógł. Chciałem powiedzieć.
A ja zabiłem go jednym ciosem. Na ulcie. Dobrze.
A już wiem po co to.
Ultimate.
Już wiem po co dali tyle tych automatów z napojami.
Ktoś się wyjebał furą ogólnie w sklep.
A widziałem już takie motywy nawet na internecie, że koleś się wjebał dosłownie przed sklep.
Też widziałem to ile razy, kurwa. Dziwnie, aż dziwnie często się to zdarza. W prawdziwym świecie. Za dużo filmów się naoglądali. A ci są dobrzy.
Killers are in here. Rascals. Thugs.
Hell, worth taking a look.
O kurwa! Pistolet.
O, tu już jest ekipa.
Dobrze. No wychodź, wychodź z tego.
Między soczkami strzelanina.
Pamiętasz jak po karton z sokiem? To tak naprawdę <laughs> na końcu okaże się, że to jakiś kurwa wszystko sycylijski boss soczków. Cała intryga się kręciła wokół soków.
Not bad.
Okej, poziom. Albo to dzięki tym soczkom jesteśmy odporni na zarazę, nie? I dlatego to jest takie kurwa ważne.
No właśnie, może to jest antyzyna w tym świecie. Soczek.
Kończy mi się ammo.
Kubuś Play zagęszczony, nie? Na końcu takie logo. Kurwa. Polecamy kupić. I ten Piotr Fronczewski. Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski.
O, co ja tu znalazłem?
Kubuś Play. Co tam znalazłeś?
Nie wiem, podejdź, to może też będziesz miał, bo to tak różnie bywa z tym. Jak nie będziesz miał, to ci powiem co.
Nie, nie ma nic.
Masz? Bardzo wolny karabin automatyczny.
Uuu. A masz naboje do tego?
Chyba zwykłe naboje wystarczą, bo mam jakieś... Albo może nie, może nie. W sumie.
Kurwa, ale strzelałem tam. Czekaj, jak rzucę mołotowem, to coś się stanie? A, zajebiście rzuciłem tym mołotowem. Brawo, kurwa. O, tu jest schemat. Pistolet ogniowy.
Wow. Brzmi nieźle. Jest koleś.
This is fucked up.
Był koleś. Już nie ma kolesia.
Nie no, trzeba amunicję do karabinu znaleźć. Chcesz karabin?
Nie, niedokładny pistolet.
Nie chcesz karabinu?
Nie. Chyba że jest tu gdzieś.
Zajebiście. No, mam dwa.
A, no to możesz dać jednego.
Czekaj chwilę.
Czekaj, mi też daj moment, bo kot chce, żebym go wypuścił.
Wyrzucę ten na podłogę i powinno być git.
Ale dzisiaj nie mrawo kot.
Leży tu. A przynajmniej powinien. Wyrzuciłem.
Dobra, leży, dzięki. Bardzo wolny karabin, no. Ale jaki damage to ma, co?
Właśnie wiem. Można się pobawić.
No niby trochę naboi jest. 30. Można to ulepszyć?
Gdzie ten schemat był? O, jest. Pistolet ogniowy.
O, ale ulepszenie tego kałacha to też kosztuje nieźle.
Żmiję też damy zamiast tego. Zamiast chyba... Chuj mi ten kastet. Wyjeb ten kastet. Dawaj to.
A możesz rzucać kastetami? <laughs>
Właśnie nie. Próbowałem, żeby było śmiesznie.
A, dam ci broń, czekaj. Trzymaj. Niszczący ten jakiś sierp. O, tu jest. O, <laughs> o kurwa.
O kurwa. Soczki. Ju mają. Kontener soczków jak tam, spoko.
Tu się pleje, przechwycony.
Last one.
Ostatni karton.
Load it. We're covering you.
Osłaniamy soczki.
They're coming! Oh, got company.
Nadchodzą po soczek.
Hurry up.
Wyczuły ten zapach soczku.
No to pomarańczowy. Ich ulubiony. Biegną od razu.
Do kanałów. Tam nie będzie czuć tam smrody z kanałów zaczadzą zapach soczku. O kurwa.
Och, jak główka poszła. To nawet może z tym karabinem na tych falach sobie jakoś, wiesz.
Twoja broń leży. O, tylko musimy mieć naboje, nie? A tam były chyba to w sklepie do kupienia, ja tam patrzyłem.
Pewnie były, no. Dobrze by było.
Kurwa, z tym karabinem to co by było, wiesz, easy, nie?
No jak on taki damage ma, no to kurwa.
To jest fajna broń też, jakbyś chciał. W tym pomieszczeniu.
Zerknąć można.
Kurwa.
W jakim pomieszczeniu tu?
No tam w tym. No właśnie chujowo.
Kurwa, naokoło trzeba zapierdalać.
No
W ogóle nie wiem, czemu tak łatwo tutaj wszedłem, nie myśląc o tym, że tu pewnie jest kurwa wybuchowa beczka i że masz zamiar.
tam, tam, tam.
<laughs> Ty też nie żyjesz.
<laughs> No, to było kamikadze, musiałem tak zrobić.
A bo to jednak na ścianie to wybucha?
Nie, to było schowane. <laughs>
<laughs> A, bo ja nie wiem, czemu ja tak kurwa się daję nabrać na to cały czas. <laughs> W ogóle o tym nie pomyślałem.
Ale wiedziałem, że inaczej tego nie ten. O kurwa, teraz ja się zajebę.
Jeszcze prądem, to ja nie podchodzę cię ratować.
Nie, ratuj. Koleżanki nie uratujesz.
Chyba próbowałem.
Nie no, w Dying Light'cie to było lepsze z tą beczką, bo tam to się faktycznie trzeba było postarać.
No lepsze było, lepsze.
No to nie wybuchało tak od razu.
I know that did some damage.
Damy mój nóż.
Gruby giń. Gruby, gruby. Ale jeszcze nie było też tych, nie? Tych z tymi zębami, ale podejrzewam, że one będą w dżungli. Bo tak wyglądały nawet jakby były
No. Z dżungli.
z dżungli.
Giń.
Oczekiwanie na innych graczy. Jaką siekierę masz w ogóle trującą?
Żmija się nazywa.
O kurwa, to ty wbili się do tego ratusza.
No, na to wygląda.
Chyba. Ha.
Okej, to tego się też nie spodziewałem, ale to nie jest też najgorsze, bo jak tak patrzyłem, ilu ich tu jest i oni każdy jeden z nich miałby nam dać zadanie, to mówię, w sumie
No to było grubo. Tu jaka sieczka w ogóle była. A ciekawe, co tu się stało, że... Ciekawe.
ktoś drzwi nie domknął i zombie się wjebały.
Kopany.
On jest duży. Kurwa. Schował się.
No, za chwilę level.
Kurwa, ten jaki odporny, ten duży, ja pierdolę. 45 naboi chyba wjebałem w niego.
No co, z karabinu? O kurwa, ale z tego, z karabinu strzelałeś?
Z pistoletu. Z pistoletu, z pistoletu. No ale trochę oberwał, no, już nie powinien być taki mocny.
Oh, what do we got here?
Ja pierdolę kasieczkę. Ważony młotek stolarski, ale kurwa chujowy damage.
Ono siema. Tam na dole.
Oho, dobra, zajebiście. Lecz się, kurwa.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja pierdolę, nie. Uciekaj, uciekaj.
Skąd się bierzesz? Nie wszyscy już są zombiakami. Jak byliśmy tylko do sklepu, <laughs> tylko wyskoczyliśmy.
No, w sumie to chwilę zajęło, nie? I to już taka się każe. To jest spoko.
Dobra, duży dead. Siekierą dostał. Musieli wpaść zaraz <laughs> po naszym wyjściu. Akurat kurwa tak się odchyliłem, patrzę. <laughs> Beczułka podleciała. No nie.
O, tu będzie kasy dużo, dobra.
A to akurat spoko, tak, bo kurde, mówię, spodziewaliśmy się, że to następny hub, a tu patrz. Ciekawe, jak to się potoczy teraz. Tu drzwi się otworzyły.
A to jednak zaskoczenie, nie? A, bo tu już jest map? A nie, nie ma mapy.
Wychodzimy na dzielnicę.
Ale tu i tak nie możemy iść, my mamy gdzie indziej iść, na górę tam, tego budynku.
A, opuszczasz strefę gry, okej. No dobra. Znaczy pewnie dobrze, znaczy po prostu mamy iść inną drogą chyba. Na razie.
Tak, tak, tak. Mamy się napić energetyka, zabić sobie zombiaczki. O, tu można wejść. O, tu jest burmistrz, kurwa, wielki skurwyn.
A, bez kitu.
A nie żyje, dobra.
Uniwersalny klucz burmistrza.
O, jest nowy ten, magiczna różdżka. Nowy schemat.
<laughs> Co? Diamenty były, kurde, w sejfie, ej.
Tylko burmistrz dead.
Tylko do sklepu skoczyliśmy na chwilę.
Tędy mamy iść niby, no. Gdzie jest ten warsztat? Ja bym chciał tam... A, tu jest. Wielki skurwiel.
I się zjęło ze schodu.
Polam ulta.
I guess we're done.
Nowy poziom. Dowód tożsamości.
I co, znowu do kanałów? Ja pierdolę.
Czekaj, to sobie możesz naprawić broń, nie? Jak chcesz.
O no, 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 no.
Trochę w sumie zeszło. Dobra, trwałość broni. Biorę to. Znowu kanały? Shit.
Muszę coś wytworzyć. Rozpalone ostrze. Biorę. Kafar. Biorę. Klucz nastawny kafar. Ty tu coś jest znowu nie ty.
Nie szczaiłeś się, że kurwa leżysz, bo <laughs> leżysz na ziemi, leżysz na ziemi i mówisz klucz nastawny na kafar.
Strzeliłem, tylko już jestem przyzwyczajony.
<laughs> I ja mówię, co jest?
<laughs> Nie no, już przyzwyczajony jestem.
Klucz nastawny kafar.
Czasami.
Chuj tam, noga odleciała. Joe na froncie, nie? Noga odleciała, w ogóle trzyma się, zamiast się za nią trzymać, tam opaskę założyć uciskową. Klucz nastawny kafar.
Tu całkiem niezły ten klucz. O, muszę się podleczyć, bo będzie duduła zaraz. Batonik, energetyk i jeszcze energetyk, dawaj.
Joe, to tylko powierzchowne rany, panie majorze.
To jest just a scratch. To jest to draśnięcie tylko.
Było w Monty Python i Święty Graal. Jesteśmy rycerzami Ni. Ni? Ni? Ni?
Trzeba przyznać, że to było takie trochę, kurde, jak oni to wszyscy tak na nas to ni, ni, ni. To tak było takie, kurwa, przekonujące, bym powiedział. No. Co drogo do slumsów to.
It's not a rabbit, it's a beast. <laughs>
Niskobudżetowy horror, biorą kurde królika jako głównego złego.
A ulepszyłeś sobie ten karabin?
Nie.
Kurwa, damage możesz jeszcze praktycznie 2 razy zwiększyć.
Teraz to idziemy tą samą drogą chyba, kurwa. Nie wiem, czy się nie wracamy do tamtej dzielnicy, cześć.
A, to wracamy się, wracamy. A, bo jest 270 metrów, kurwa. Dobra, zapierdalamy szybko, szybko, szybko. Ja mam dość tych kanałów. Chujowe miejsce.
Oh shit. Dawaj kto pierwszy.
No fajnie, tu biegniesz przede mną. Jaka jest uczciwość.
Trochę.
<laughs>
Trochę tylko. Ale ja muszę otwierać drzwi, to zwalniam.
No tak, ale ja nie mogę przejść obok ciebie, jak ty otwierasz.
Ale zrobili, musimy tą samą drogę z tymi samymi przeciwnikami znowu odjebać.
Kurwa, chciałem drzwi za tobą zamknąć.
A, utknąłem na beczce.
Gorzej, że się za chwilę stamina skończy i tyle z tego będzie. Kurwa, co to za gówno się tu zaklinowałem.
Co jest? Drzwi się otworzyły. Przesunąłem.
<laughs> Dobry, to było dobre.
Zdecydowanie wolę ten wyścig niż walkę z nimi wszystkimi.
Kurwa.
Aha.
Ty, odbiłem się od tego grubasa. Od brzucha od niego.
Pierwszy. A to jakaś inna droga chyba.
Jebany brzuch, kurwa, grubego. Nie, to samo było.
No siema. I do kościoła, ta? Spoko.
Wróć do kościoła i tam znowu będzie fetch quest w milion.
Albo wpadamy, oni też wycięci. Wszyscy zombie.
A okazuje się, że ta się modliła, żeby ich tam pozarażali.
<laughs> Dobrze się pomodliła i się udało.
Ty, nagroda jakaś tu jest. Za co?
Ja sobie rozdam umiejętności.
Pieniądze.
Krytyk, czy może to... Co to jest?
W sklepie coś jest fajnego? Wyniszczający egzotyczny nóż. Do trzciny. Ale to jest nóż, a ja potrzebuję tasak jakiś. No chyba, że... Ale on kosztuje 6. Bardzo. Pokaż, pokaż, pokaż.
Oh, this will help. But if you find any more, please bring them back.
Ten kurwa skupuje gwoździe.
Cena pistolet ogniowy. Ksenia. Czym się różni elektro od...
Gdzie nas w ogóle wyjebało? Przecież tylko te... Teraz ona, siostra zakonna ma dla nas zadanie specjalne. Idźcie do dżungli, złapcie goryla i go przynieście.
O, ale będę mieć broń teraz. Ja pierdolę, co to jest?
Ty w sumie może bez kitu warsztat.
No, najlepsza broń z tego wszystkiego. Na razie.
Naprawianie.
Tylko trwałość, kurwa.
Poulepszać też można by. 20 tysięcy mam, no to...
I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu.
Kasiory mi nie styka chyba.
Przeszukuję od nich walizki. Idę.
Many do not share our faith. A few of these sinners have taken possession of the police station. The girl Jin went to share food with them. Joseph went with her, and I fear for both of them. Can you bring them back?
No, nie mam nic innego do roboty. Znajdź Jean i jej samochód.
Yeah, I'll give you a hand.
Lord, watch over them. Joseph is a good man. You must look for them. Please, hurry.
Please hurry.
Chory, 60 metrów. Śmierdząca maczeta, hej.
Teraz się udało, by raz. A to jest Joseph.
O.
She got it in her head to go to the police station to give them supplies too.
A tam byli bandyci, kurwa.
<coughs> They were drunk, laughing.
On poszło do tych bandytów.
Go, they beat me until I blacked out.
<laughs> Co za debilka.
When I came to, I was on the other side of the wall. But she's probably still alive. <clears throat> They wanted to keep her, use her.
Probably.
You'll get her back, right?
No.
You can get in there through the sewers.
Ten jak tu kurwa legł.
Ja pierdolę, możesz przejść tam kanałami.
It's locked off, but I'll give you the key.
<laughs> Co?
They didn't take it off me. Oh, make them pay for what they did to her. <coughs> All she wanted was to help.
Ale ten ziomeczek jest tu śmieszny jak chuj.
And they...
Jeszcze trochę by się poczołgał i byłby bezpieczny, to leży kurwa pod tym kościołem, to pod tymi schodami.
Oh, they... Now go get her out of there.
Udaje. Tak naprawdę dostał zatwardzenia, ale udaje.
Kurwa, znowu kanałami. 300 metrów teraz.
W ogóle co za idiotka poszła sobie do posterunku, gdzie jest pełno bandytów, nie?
Well, what do we got here?
No.
Stwierdziła, nie, trzeba im pomóc.
A w ogóle może ona nie wiedziała, bo na zasadzie było, że ona chciała iść, bo wiedziała, że tam są ludzie a my powiedzieli, zamiast jej powiedzieć, nie, tam im nie pomagamy, bo tam są bandyci, to było pomagamy wszystkim oprócz tym na posterunku, nie? <laughs> I nikt jej nie wytłumaczył faktu, że oni są źli, no nie? I ona poszła, bo nie wiedziała dlaczego. I chuj, i tak naprawdę nasza wina w sumie, bo nikt jej kurwa nie chciał wytłumaczyć po prostu jak człowiekowi, nie idź tam, bo tam są źli, tylko nie, nie idziemy. To jest też problem, nie? Ludzie nie potrafią ze sobą się komunikować. I potem takie jaja się dzieją.
Tylko że z tego co wiem, to oni dawają nawet komunikaty radiowe, że oni są bandytami i nie zbliżać się.
Nasza wina. Może ona nie słyszała.
A to już co innego. Jak nie słyszała, to już grubo. Znowu kanały.
Czy no tu jest wejście, dobra. Jakieś inne tym razem. Ach, teraz tam kanały. Fucking kanały. O, to jest to chyba krata, którą wcześniej widziałem. Ha.
This douchebag is going down!
Patrz ten pojeb tam biegnie.
Douchebag. You dork. You dork.
Ten wstaje.
Kurwa, ginże. Ile można napierdalać? Cała stamina mi poszła.
O, ty się przeniosłeś tu. Co?
No. Naciśnij B, ażeby...
O, a tu co za miejsce? A no tak, posterunek.
Może trochę strzelanka będzie, czy będzie? Dowiemy się w następnym odcinku. Na razie.
W razie.